Cześć, witam Cię w podcaście Progress, gdzie poruszamy tematy związane z jakością, zarządzaniem i optymalizacją procesów oraz bezpieczeństwem informacji w procesach. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie temat związany ze strukturą procesową. Czym właściwie jest struktura procesowa? Ja nazywam się Daniel Lampart i zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Witam Was raz jeszcze po dłuższej wakacyjnej przerwie, nie tylko wakacyjnej, ale również związanej z tym, że choć wakacje, to pracy było naprawdę dużo. W ostatnim czasie realizowaliśmy mnóstwo nowych wdrożeń systemów, bardzo dużą liczbę audytów żeśmy zrealizowali. Ja sam chyba rekord pobiłem w ostatnim miesiącu, jeżeli chodzi o liczbę przeprowadzonych audytów systemów i procesów. Dlatego też ten podcast nam się troszkę odsunął na bok, ale to dobrze, bo też dzięki temu nabrałem takiej chęci do nagrania nowych odcinków, także myślę, że teraz już tydzień do tygodnia mamy taki plan, aby te nowe odcinki się pojawiały. Jeszcze na wstępie oczywiście chciałbym prosić Cię o subskrypcję naszego kanału, jeżeli interesują Cię treści związane z procesami, z jakością, z optymalizacją procesów. Jeżeli jeszcze naszego kanału nie subskrybujesz, to w tym momencie oczywiście możesz to zrobić. Również zapraszam Cię do komentowania tego odcinka. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, jeżeli chciałbyś coś dopowiedzieć, to również zostaw mi komentarz pod tym odcinkiem. Na pewno postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o strukturze procesowej, a mianowicie wdrożeniu tej struktury. Odcinek ten będzie składał się tak naprawdę z dwóch części, czyli z dwóch odcinków. Dzisiaj opowiemy sobie troszkę o samej strukturze procesowej, czym ona jest, dlaczego wiele firm jej nie wdraża, jakie są błędy związane z jej wdrożeniem, ale też niewdrożeniem. Natomiast w następnym odcinku, już bardziej technicznym, opowiem krok po kroku, jak właściwie taką strukturę, w ogóle jak zarządzanie procesowe w firmie należy wdrażać, jakie są odpowiednie kroki, jaka jest odpowiednia kolejność, dlatego tym bardziej warto nasz kanał zasubskrybować, tak aby być z nami na bieżąco.
Powiedzmy sobie szczerze, że wdrożenie procesów oraz samej struktury procesowej wcale takie łatwe nie jest, jakby się niektórym mogło wydawać, ale za to niesie za sobą bardzo dużo wartości i wiele korzyści. I za to zarówno w tych małych, jak i większych i naprawdę dużych firmach, co sam mam okazję się przekonywać właśnie realizując wdrożenia systemów zarządzania jakością, systemów zarządzania procesami, zarówno w firmach takich do 10 osób, jak i również zdarzało mi się w firmach zatrudniających ponad 1000 osób. Oczywiście w zależności od wielkości firmy proces samego wdrożenia zarządzania procesowego będzie mniej lub bardziej złożony. Może być bardzo skomplikowany lub dość prosty. Oczywiście im firma będzie większa i im bardziej zaniedbała ten zakres na wcześniejszych etapach, no to będzie to oczywiście trudne i tutaj może już nie w kontekście technicznym, ale to będzie również trudne w kontekście zasobów ludzkich, ludzi, czyli przełamania tego status quo, tego co do tej pory się działo, a wdrożenie już takiej struktury procesowej, gdzie pracujemy na procesach, na właścicielach procesów, na odpowiedzialnościach, to już jest często silna bariera, którą trzeba przebić. Oczywiście jest na to wiele sposobów. Na początek musimy sobie ustalić jedno, ponieważ procesy, nawet jeżeli nie masz ich jeszcze zidentyfikowanych, zaplanowanych, ustandaryzowanych i wdrożonych, i tak są elementem Twojej oraz każdej firmy. Można powiedzieć, że każda firma, a nawet każda instytucja to system połączonych ze sobą procesów. Czy tego chcemy, czy nie, i tylko od nas tak naprawdę zależy, czy chcemy nimi zarządzać, czy jednak wolimy gasić pożary i być zarządzanymi przez często chaotycznie występujące działania w procesach. Niestety, ale ja się z tym nadal w wielu firmach spotykam. Wdrażałem procesy już spokojnie w ponad setkach firm i dziesiątkach różnych branż, przez co niestety, ale widziałem na własne oczy, do czego może doprowadzić w organizacji brak poukładanych procesów, poukładanych standardów i systemów. Również widziałem, ile firmy tracą bez odpowiedniego poukładania standaryzacji oraz zarządzania procesami w porównaniu do tego, ile zyskują już po przejściu tego procesu.
I jednym chyba z takich uniwersalnych problemów dla firm bez odpowiedniej struktury procesowej jest na pewno bardzo słaba komunikacja wewnętrzna. To często zauważam w firmach, które nie mają tych procesów poukładanych, ustandaryzowanych, gdzie tak naprawdę nie wiadomo do końca, kto, co, kiedy robi, kto co kiedy zrobił lub planuje zrobić. Różne są osoby, które powtarzają te same zadania lub pracują nad zadaniem, które już przez kogoś zostało wcześniej zrealizowane, ale na przykład brak jest informacji o tym, dlatego powtarza się pewne czynności. Nie wspomnę już o braku wymiany tak naprawdę kluczowych informacji, kluczowych danych o zmianach na przykład w obsłudze klienta, o zmianach w realizacji produktu, w realizacji produkcji lub samej usługi, przez co niektórzy wykonują tą samą czynność w całkiem inny sposób i to często z użyciem dużego marnotrawstwa czasu i zasobów niż inni, właśnie przez słabą komunikację i przepływ danych. To jest na pewno jeden z takich uniwersalnych problemów. Co jeszcze? Na pewno to, co zauważam, to jest właśnie realizacja tego samego zadania, na przykład w tym samym dziale, na różne sposoby. To znaczy, że jedną operację, przykładowo składanie zamówienia do dostawcy, 10 osób robi na 10 różnych sposobów. Oczywiście jedni lepiej, drudzy troszkę gorzej, trzeci w ogóle z ogromnym elementem marnotrawstwa czasów, zasobów i pieniędzy. Na przykład widziałem, jak w jednej firmie odbywa się proces przyjęcia klienta, gdzie dosłownie jedna osoba realizowała ten proces w ciągu 37 minut, wiem, bo liczyłem to na stoperze, a druga w ciągu 6 minut. Widzicie różnicę? Przyjęcie klienta w naszej firmie może trwać 37 minut lub 6 minut i te dwa, nawet nie dwa, ten jeden proces, ale na dwa różne sposoby dokładnie zawierał zebranie tego samego zakresu danych. Wyobraźcie sobie teraz irytację klienta, oczywiście tego, który spędził 37 minut w jednym procesie, widząc, że inny spędził tam tylko 6 minut. Co jeszcze możemy uznać za taki uniwersalny problem firm, które nie wdrażają odpowiedniego zarządzania i nadzoru nad procesami? To oczywiście ciągnące się, ale nie tylko ciągnące się, powtarzające się skargi i reklamacje.
Nie ma przede wszystkim jednego jasnego procesu rozpatrywania reklamacji, zarówno tych wewnętrznych, jak i zewnętrznych, ponieważ pamiętajmy, że również możemy mieć wewnętrzne reklamacje w firmie, w organizacji. No i przez co mamy powtarzające się skargi, reklamacje? No oczywiście przez brak odpowiedniego procesu identyfikacji przyczyn i wdrażania działań zapobiegawczych. Co jeszcze? Na pewno kolejnym takim uniwersalnym problemem jest brak przepływu danych pomiędzy procesami. Ciągle ktoś na coś czeka, ktoś ciągle kogoś o coś prosi, ktoś komuś zapomina przekazać informację lub przekazuje tą samą informację kilku osobom, które robią tak naprawdę tą samą powtarzającą się czynność, gdzie można by to było zrobić jednoosobowo. Czyli tak naprawdę mamy kompletny brak nadzoru nad procesami. Nie wiadomo, kto co kiedy wykonał, gdzie znajduje się produkt, na jakim etapie, jaki jest jego status, kto to nadzoruje lub kto podejmuje decyzję i to w jakim zakresie, gdzie co jest zapisane i dlaczego na przykład na kartce, a nie w Excelu lub w systemie. To są powtarzające się problemy firm, które niestety nie mają odpowiednio wdrożonego zarządzania procesowego. Widziałem również w jednej firmie, jak w dziale zakupów zamówienia robi się w formie telefonicznej lub e-mailowej lub u przedstawiciela i jedni zapisują to w systemie informatycznym, inni na kartce papieru, a jeszcze inni nigdzie. Czyli w ogóle brak jasnych terminów realizacji, brak jakiegokolwiek nadzoru nad tymi zamówieniami, nie wiadomo, które już jest w realizacji, które nie jest, nawet czasami brak sposobu kontroli nad tym. Naprawdę to są sytuacje, które ja realnie widziałem w firmach. Oprócz tego, bez zarządzania procesowego, oczywiście im większa firma, tym większy zaczyna panować w niej chaos. Pracownicy zaczynają czuć się zagubieni. Część członków zespołu nie posiada w ogóle podstawowych informacji, które powinny być oczywiste. Nowi pracownicy są źle wdrożeni do stanowiska, na którym będą pracowali. Następuje znaczne pogorszenie obsługi klienta, zamówienia nie są terminowo realizowane. I oczywiście mógłbym tak wymieniać i przywoływać różnego rodzaju anegdoty, ale to nie jest mój cel. Chciałem tylko Wam pokazać, do czego prowadzi właśnie brak wdrożenia struktury procesowej i zarządzania procesami.
Skoro opisałem już kilka problemów związanych z brakiem zarządzania procesami, to teraz również warto opisać, dlaczego skorzystamy, wdrażając procesy w firmie i odpowiedni nadzór nad nimi. Odpowiednio nimi zarządzając, ale też utrzymując je, ponieważ to jest ważne, nie tylko my wdrażamy zarządzanie procesowe, ale jeszcze musimy tymi procesami zarządzać i utrzymywać je w takim określonym standardzie, jaki sobie wdrożyliśmy. Ponieważ to, co musisz na pewno z tego odcinka zapamiętać i wiedzieć, zarządzanie procesami to nic innego niż po prostu proces. To nie tak, że dziś zidentyfikujemy, zaplanujemy, ustandaryzujemy i wdrożymy zarządzanie procesowe i tak będzie już zawsze, ponieważ to jest bardzo często pułapka, w którą wpadają firmy. Wdrażają i myślą, że już po wszystkim. Mamy wdrożone, od dzisiaj się tylko rozwijamy. Większość firm myśli, że ma wdrożone zarządzanie procesami. Podkreślam, większość firm tak myśli. Ale nie tylko nie wie, że to do końca nie działa, ale wręcz cały czas się zastanawiają, dlaczego my znowu popełniamy te same błędy. No i tutaj dochodzimy właśnie do tego, że brakuje procesu zarządzania i utrzymywania struktury procesowej. Czyli nie samo wdrożenie, ale również zarządzanie i utrzymywanie. Oczywiście tu też składa się to z kilku elementów. Pamiętajmy, że żeby zarządzać procesami, utrzymywać je, musimy potrafić je mierzyć, sterować nimi i je doskonalić. To są kluczowe elementy. Skąd my możemy wiedzieć, czy proces działa skutecznie? Oczywiście tutaj jest kilka możliwości. Takimi podstawowymi jest na przykład proces audytowania tych procesów, ale o wiele prostszym i szybszym również jest proces pomiaru. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak mierzyć procesy oraz jak ustalać wskaźniki mierzalne procesów, to pod tym filmem, pod tym podcastem zamieszczę również link do jednego z naszych kursów 155 wskaźników procesowych, w którym omawiam 155 przykładowych wskaźników, zarówno wskaźników efektywności, jak i wskaźników rezultatu, z przypasowaniem do 14 różnych procesów. Są to tak naprawdę gotowce, które możecie zastosować w swojej firmie. Dobrze, ale wracając do struktury i zarządzania procesowego. Często procesy mylone są z procedurami, które również mimo licznych korzyści jakie dają, to nadal niestety jest przed nimi wiele oporów. Żeby zacząć wdrażać procedury, czyli nic innego jak standardy postępowania w firmie, również trzeba do tego dobrze podejść. Czasami niestety przez negatywne przekonania zespołów, które jest spowodowane kilkoma czynnikami, na przykład brakiem umiejętności odpowiedniego wdrożenia i wprowadzenia procesów i procedur do naszego biznesu, niestety, ale mogą stać się one problemem, a nie czymś, co nam pomoże. A procedury, pamiętajmy, że to tylko jeden z elementów zarządzania procesami i dodatkowo wcale ich nie musi być, ponieważ możemy opracować całkiem inne standardy, przykładowo checklisty, instrukcje, algorytmy czy mapy postępowania w procesach. Dobrze, a jakie właściwie są zalety, jeżeli chodzi o zarządzanie procesowe i stworzenie struktury procesowej? Przede wszystkim oczywiście samo podejście procesowe jest metodologią, na której oparte są wszystkie znane podejścia w zarządzaniu i doskonaleniu procesów, takie jak normy ISO, czyli normy dotyczące systemami zarządzania, również na przykład podejście Lean, zarządzanie poprzez cele. To wszystko opiera się na zarządzaniu i strukturze procesowej. Dodatkowo dzięki odpowiedniemu zarządzaniu procesowemu o wiele lepiej jest nam skalować biznes. Zamiast struktury typowo hierarchicznej wdrożona i realizowana jest płaska struktura poziomowa, czyli struktura procesowa, gdzie każdy człowiek, każdy pracownik jest niezbędnym elementem większej układanki. Dzięki zarządzaniu procesowemu również w firmie panuje o wiele większy porządek i zorganizowanie. Mamy określone dane wejściowe, wyjściowe do każdego procesu, każdej operacji i podprocesu. W zarządzaniu procesowym i strukturze procesowej mamy określone, co każdy pracownik ma zrobić, za co odpowiada, w jakim procesie pracuje oraz kto jest jego klientem wewnętrznym lub zewnętrznym. Dodatkowo mamy jasno określoną odpowiedzialność członków zespołu za poszczególne procesy i operacje. W strukturze procesowej proces wdrożenia nowych pracowników jest łatwiejszy i o wiele sprawniejszy. Tutaj myślę, że nie podlega to żadnej dyskusji.
Zamówienia, usługi, produkcja są o wiele lepiej nadzorowane, wykonywane są dokładnie, zgodnie z przyjętymi standardami i o wiele bardziej terminowo. Wszyscy pracownicy w obrębie jednego danego procesu będą go realizowali na tym samym poziomie i w tak samo optymalny sposób, ponieważ my układamy standard, który powinien być najbardziej optymalnym sposobem postępowania w danym procesie lub w danej operacji. Jeżeli my to skutecznie wdrożymy, to każdy będzie wykonywał ten sam proces w taki sam sposób, z tymi samymi schematami, na tych samych narzędziach i z tymi samymi zasobami. Dodatkowo to, co można zauważyć w firmach, które mają wdrożone zarządzanie procesowe, kontrahenci częściej decydują się na długotrwałą współpracę. Chyba też znasz firmy, gdzie ich produkty lub usługi są w miarę ok, ale przez ich wewnętrzny bałagan jest bardzo ciężko z nimi współpracować i wtedy często szukamy jakiegoś innego dostawcy, innego kontrahenta, mimo że, tak jak wspomniałem, same produkty lub usługi są w porządku. Natomiast niestety brak terminowości, chaos informacyjny bardzo przeszkadza. No i oczywiście w firmach, które mają wdrożone zarządzanie procesami, stanowczo poprawia się jakość obsługi klienta. Ale jakie mamy właściwie ograniczenia przed wdrożeniem? Jak najczęściej, w jaki sposób firmy bronią się przed wdrożeniem zarządzania procesowego i struktury procesowej? Robią to, ponieważ nie chcą wprowadzać biurokracji i procedur w firmie. Choć, tak jak wspomniałem, odpowiednio wdrożony system zarządzania procesami minimalizuje biurokrację i procedury. Ale często firmy właśnie zamiast wyboru procesów, procedur, no to wprowadzają chaos, brak organizacji pracy, marnotrawstwo i frustrację zespołu. Czego jeszcze firmy nie wdrażają zarządzania procesowego? Ponieważ mówią, że chcą się wyróżniać swoim podejściem od korporacji. Choć korporacje również mogą tak samo być słabo zarządzane, mogą nie mieć wdrożonych procesów i odwrotnie. Korporacją również można się stać bez procedur, bez zidentyfikowanych i poukładanych procesów, choć oczywiście nie życzę w takiej korporacji pracować. Kolejnym ograniczeniem jest to, że firmy nie wiedzą, od czego zacząć i jak powinni w ogóle stworzyć procesy. Tutaj zawsze warto się edukować lub korzystać z pomocy osób, które już to robiły lub wiedzą, jak do tego podejść. Niestety, ale przez brak wiedzy aż 50% projektów wdrożeniowych systemów zarządzania procesami upada w ciągu 6 miesięcy. To też właśnie powoduje to, że firmy potem nie chcą wdrażać.
Tutaj również, aby Wam pomóc, zamieszczę poniżej tego odcinka drugi link do naszego drugiego szkolenia, kursu online 7 kroków do skutecznego wdrożenia i optymalizacji zarządzania procesowego, jeżeli ktoś chciałby sobie na to zerknąć. W opisie poniżej tego podcastu będzie również link. Dodatkowo często firmy nie mają pomysłu, w jaki sposób mogą wprowadzić zmiany. Często myślą, że będą to drastyczne zmiany w swojej organizacji pracy, no i jak przekonać do nich zespół. Oczywiście po pierwsze nie ma mowy tutaj o drastycznych zmianach, ponieważ wdrożenie zarządzania procesowego i struktury procesowej to nie rewolucja, to ewolucja doskonalenia i również posiadając odpowiednie umiejętności można bardzo w prosty sposób nie tylko przekonać, ale wręcz zaangażować zespół odpowiednimi metodami do tworzenia struktury procesowej. Również spotkałem się z tym, że w przedsiębiorstwach już kilkakrotnie próbowano wdrożyć do firmy procedury, procesy, lecz po prostu robiono to źle lub z biegiem czasu nikt z tego nie korzystał. I tutaj właśnie mowa o braku utrzymania systemu, ponieważ nie sztuka jest coś opracować i wdrożyć, ale prawdziwym mistrzostwem jest to utrzymać i zarządzać procesami. Mam nadzieję, że te informacje, które przekazałem w tym odcinku, zarówno te negatywne, czyli jakie są opory, jakie negatywne wady, co się dzieje z firmami, które nie wdrażają zarządzania procesowego, ale też jakie są zalety. Mam nadzieję, że te informacje były dla Ciebie przydatne i wartościowe. Natomiast już w kolejnym odcinku opowiem Ci już bardziej technicznie, jak krok po kroku podejść do wdrożenia oraz utrzymania struktury procesowej oraz zarządzania procesami.